Jest z nami jedna z najbardziej pozytywnie zakręconych osób na polskim YouTubie, Martin Stankiewicz. Cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie. Do tej kamery miałem mówić. Jak, jak mówię do, do narodu, to mówię do tej kamery. <laughs> Dzień dobry.
Patrząc na twoje dokonania i ilość projektów i produkcji, w których brałeś udział, widać taką konsekwencję w dążeniu do celu. Ale właśnie, jaki jest ten cel w twojej karierze? Dokąd zmierza Martin Stankiewicz?
Znaczy wiesz co, ja poprzez film chciałem... <laughs> Czemu ty się tak śmiejesz zawsze? Jesteś, może coś tu mam na nosie, to powiedz mi. Ja poprzez filmy i w ogóle produkcje takie na, na YouTubie chciałbym w jakiś sposób, nie wiem, może nie tyle zmieniać społeczeństwo, ale kształtować to młode społeczeństwo i też w jakiś sposób inspirować. Nie wiem, czy mi to do końca wychodzi, ale do tego dążę. No i oczywiście dążę, to już takie bardziej przyziemne, czyli że chcę po prostu zarabiać, z tego utrzymywać się i, i żeby kiedyś jak moje dziecko będzie w szkole podstawowej, to tatuś nie będzie tym pajacem z YouTube'a, tylko będzie tym twórcą z YouTube'a, o ile w ogóle YouTube będzie jeszcze istnieć. Ale uważam, że internet to jest przyszłość, więc ja i tak będę się trzymał sztywno internetu.
Przepraszam. Nie krytyk, krytyk?
<laughs> Nie no, blisko. Znaczy, nie, nie kryty, ale też robię do internetu. Martin. Sądy uliczne, lubisz w dupę, znaczy takie pytania, że zadaje nie, nie wiem, trzynaście powodów, dla których student nie zdaje sesji.
No, no, dobrze ci idzie.
<laughs> Nie, dzięki, dzięki.
Nie ma problemu.
A autografu nie chcesz?
Nie, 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 nie.
To chociaż zdjęcie sobie zróbmy.
Rozumiem, że produkcje w stylu niekomediowym w ogóle cię nie interesują.
Czy wiesz co, to myślę jest też kwestia dojrzałości. Ja w tej chwili jestem na takim etapie w swoim życiu, że raczej nie, nie powinienem nawet, głupio by było brać się za coś poważnego, bo to by było karykaturalne. Więc dlatego stwierdziłem, że komedia w tej chwili jest takim najlepszym y, środkiem do, do przekazywania jakichś tam powiedzmy treści. Ale to nie znaczy, że komedia jest gorsza, bo ja poprzez komedię staram się poruszać często takie ważne kwestie. Chociaż często to są też banalne i czasami nawet żenujące. Najczęściej.
A czy wybierając film, powiedzmy, na wieczór, też sięgasz głównie po komedię, czy niekoniecznie?
Ostatnio zauważyłem, że coraz mniej mnie bawią komedia, wręcz żenują. Ja lubię takie komedie w tej chwili, które są powiedzmy połączone, nie wiem, delikatnie z dramatem albo innym gatunkiem. Chodzi mi o to, że taka czystość gatunkowa, gdzie komedia jest, nie wiem, to takie typu American Pie, straszny film. No już z tego wyrosłem, niestety, chociaż sam mam wrażenie, że nadal <laughs> takie tworzę.
Aha, no to tak a propos, najgorsza polska komedia to?
Ojej, długo by tego wymieniać, wiesz co? Pewnie po, stereotypowo pojadę Kacwawa, chociaż za łatwe, no właśnie.
Nie, za łatwe. Druga w kolejności, najgorsza komedia.
Ciacho też za łatwy. Nie, no, mówię, w Polsce ostatnio niestety tworzymy bardzo, bardzo słabe komedie, bo te komedie są nastawione na zarabianie, nie na przekazywanie czegoś, jakiejś głębszej refleksji, nawet nie głębszej, jakiejkolwiek refleksji. Nasze komedie są po prostu żenujące. No, chociaż mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni. No, jak słyszałem, jak się za, za, robiło Kacwawę, po prostu się łapałem za głowę. Oni wychodzili na partyzanta gdzieś tam na, na Nowy Świat, kręcili bez zgody. No i ja kręcę już bardziej profesjonalnie swoje filmy.
Myślę, że ważnym krokiem w twojej karierze była współpraca z platformą To się wytnie. Jak to się zaczęło? Jak tam trafiłeś w ogóle?
Znaczy uważam, że to się wytnie w ogóle nadało mi jakiekolwiek skrzydła i kształt i to był całkowity przypadek. Nagle, wiesz, kończę tak naprawdę swój etap, jakim był liceum i nagle dostaję telefon od Łukasza Skalika, który mówi, że, że poszukują prezentera akurat do takiego programu o wpadkach filmowych. No ja po prostu myślałem, że chwyciłem Pana Boga za nogi, bo zawsze kończąc yy, matury słuchałem sobie piosenki T-Love Warszawa i wyobrażałem sobie, jak będę jeździł do jakiejś firmy rano w zatłoczonym tramwaju i będę się cieszył, że mam pracę w jakimś rozrywkowym przemyśle.
Mhm. Brałeś udział w jednym z większych przekrętów, można powiedzieć, w polskim internecie. Chodzi mi oczywiście o Braci Kwas. Czy możesz nam przybliżyć, jak to wyglądało zza kulis, jak to się zaczęło i czy było to dla ciebie duże wyzwanie?
Wiesz co, ja zawsze byłem fanem Saszy Barona Cohena i Andy'ego Kaufmana, którzy zawsze, powiedzmy, jakąś kreację tworzyli na scenie. Sacha Baron Cohen poszedł o krok dalej, chociaż nawet Andy Kaufman tak samo był, yy, wcielał się w postaci i to mnie strasznie kręciło, dlatego ja wyszedłem, że nie, nie z pomysłem, ale w jakiś sposób razem stworzyliśmy taki pomysł. Ja wyszedłem z inicjatywą, powiedzmy, chociaż nie, może nie do końca, nie chcę przekłamywać, przepraszam, jeżeli tak nie było, ale w, w każdym razie razem wymyśliliśmy jakąś kreację, że będę stworzył, powiedzmy, nie, nie siebie, tylko jakieś sztuczne postaci. Łukasz wymyślił faktycznie braci bliźniaków i tak się potoczyło dalej, bo ja po prostu nie chciałem być zamknięty w tym stanku ze ślepej kliszki, bo stwierdziłem, że to nie jest do końca to, co... Nie, nie, nie czułem tej postaci tak w stu procentach i on dał mi alternatywę i powiedział, że dobra, stworzymy drugą postać, którą bardziej będziesz czuł, yy, ale ma być jakby odwrotnością tamtej pierwszej i tak właśnie powstali bracia Kwas.
Mhm. I to trwało cztery lata, tak?
Niepełne, chyba trzy i pół z tego co pamiętam.
No ale to i tak kawał czasu. Przy, czy nie nabawiłeś się przez ten okres jakiegoś rozdwojenia jaźni? Czy twoja psychika nie ucierpiała na tym projekcie?
Wiesz co, powiem ci, trochę tak było. Kiedyś na przykład wracałem z nagrań bezpośrednio ulicznego kombajnu, gdzie byłem przebrany za kostka, czyli miałem okulary i kapelusz. Nie zdjąłem tego i wracałem do domu.
I jadąc do domu nie czułem się jak ja, tylko czułem się jak on i po prostu zacząłem przybierać jego zachowania, więc to było naprawdę, w pewnym momencie mówię, Jezu, co, co, co się dzieje? Plus jak zakładałem te okulary i kapelusz, stawałem się bardziej rozpoznawalny, bo ludzie jakby wtedy mnie bardziej poznawali, że jestem tym kostkiem. Nie wiedzieliśmy nawet, że ludzie będą tak łatwowierni, że uwierzą, że, że to nie jest fikcja. No, nazwisko Kwas po prostu no, sugeruje od razu, że coś jest nie tak. Halo, kto się nazywa Kwas? No, <laughs> no nie wiem. No, no, myślałem, że ludzie no, no uwierzą. No, nie ma braci bliźniaków, którzy wyglądają wręcz identycznie. No, ja, ja tu mam o coś takiego, to musieliśmy kiedyś mazać. Taki pieprzyk czy coś i, i ludzie po tym poznawali. No, masakra.
Popularnym projektem był też uliczny kombajn. Czy możesz przypomnieć, jaka była twoja rola właśnie w tym programie?
Tak, no tutaj byłem...
To nie była typowa sonda uliczna.
To nie była typowa sonda uliczna, zresztą ja teraz staram się to kontynuować w jakiś sposób w projekcie Martin S. na ulicy. No, chodzi o to, że ja wychodziłem na ulicę i zadawałem krępujące pytania i to najczęściej było w sposób taki irytujący, może nie irytujący, ale naprawdę dziwny. Powiedzmy, no ja byłem z takim sto- stoikiem, stoicki spokój i nagle zadaję, a jaką pani lubi pozycję seksualną, a czy lubi pani, nie wiem, na pieska? I stoję, zadaję, wyglądam jakbym był, kurczę, kolesiem, który pyta się o śmiertelnie poważne rzeczy, a zadaje jakieś naprawdę bardzo intymne pytania.
Mhm. A czy to przychodziło ci od początku łatwo, czy jednak musiałeś się jakoś do tego przestawić? Do tych właśnie takich pytań dosyć intymnych?
Wiesz co, to było tak zawsze, zawsze to miałem, nawet już po dwóch latach, że przez pierwsze pół godziny wychodzenia na ulicę ja stałem i mówię, no nie, no przecież to jest żenujące, ja nie mogę się zapytać, przecież to jest wstyd. I później po tej pół godzinie ktoś mi odpowiedział pierwszy, poczułem, że jest fajnie i się rozkręcałem tak, że w ostatnie wywiady tego dnia to po prostu już jechałem po bandzie.
No właśnie, tu już wspomniałeś o swoim projekcie Martin S. na ulicy, który jest już na twoim autorskim kanale, czyli działasz już na swój rachunek. Czemu postanowiłeś akurat kontynuować taką formułę ulicznego kombajnu? Czy ciężko było ci się z nim rozstać na przykład?
Znaczy wiesz co, bo zawsze na tym to, na to się wytnie, czułem, że uliczny kombajn jest tym takim najbardziej, powiedzmy, popularnym projektem, plus ja się najbardziej czuję w, w, takich, w takiej formule, w sensie gdy, nie, gdy humor, powiedzmy, ciąży na jakimś takim dialogu i dlatego właśnie ta sonda, chociaż no, jak nie wiem, czy zauważyłaś, czy nie, oprócz sondy w tej chwili na przykład moimi najbardziej popularnymi seriami są na przykład Powody i Sposoby, ale to są typowo scenki już reżyserowane, ale tam też opiera się to na dialogu, humor nie wypływa bezpośrednio ze mnie, być może jestem za mało śmieszny. No.
Mhm. No właśnie o powody miałam zapytać, bo one najpierw były sondy, a powody doszły po jakimś czasie na twój kanał. Co się popchnęło właśnie w takim kierunku?
Znaczy po prostu, wiesz, cały czas szukałem pomysłu na siebie i ludzie mi powiedzieli i mieli rację, że to jest trochę odcinanie kuponów, w sensie, że no wyszedł, odszedłeś, to się wytnie i zaczynasz robić to samo, że to jest, wiesz, no czemu nie mogłeś tego tam robić? Więc stwierdziłem, kurczę, macie rację, pokażę, że potrafię jednak coś innego. Najpierw wrzuciłem swój film dyplomowy To bez sensu. To jest, nie, nie jest internetowy typowo film, trwa za długo, trzydzieści minut, to jest po prostu ktoś może obejrzeć, ale ludziom się to spodobało, ludzie naprawdę komplementowali ten film, mimo że nie był jakiś strasznie popularny, to widziałem, że to jest coś, co mogę też robić, tym bardziej, że ja przed To się wytnie tworzyłem głównie fabuły i tym się zajmowałem, więc stwierdziłem, że warto by wrócić do korzeni i robić w formule internetowej jakieś takie filmiki fabularne.
Mhm. E, ostatnio wrzuciłeś e, powody, dla których, przez które trudno jest być początkującym youtuberem. A potrafisz wymienić e, trzy powody, dla których lubisz tworzyć swój kanał? Tak ci dobrze idą te powody, to trzy.
Tak, nie no, trzy powody, wiesz, ale ja, ja, wiesz ile ja wymyślam te trzynaście powodów, to musi być po prostu długie zatwardzenie w kiblu. Yy, czekaj, no trzy powody. No przede wszystkim yy, jestem w jakiś sposób, yy, mimo że jestem zakompleksiony, to jestem narcyzem i no po prostu lubię, jak tak, tak budzę się rano i tam widzę komentarz, no super filmik, no to, to mnie łechce. Gorzej jak się budzę rano i pierwszy komentarz to jest ale beznadziejne, to wtedy idę dalej spać i czekam na nowy komentarz. Nie, lubię, to jest właśnie tak, taka, taka powiedzmy narcystyczne podejście trochę.
Mhm.
Drugie, to chcę powiedzmy w jakiś sposób kształtować świat i społeczeństwo przez pryzmat taki, taki twórczy i komediowy. No i trzecie, nie nadaje się do niczego innego. No ja coś czuję, że będzie rekord. Chuj. Pewnie przez to połączenie konta z Google Plus. Ja miałem romans z telewizją i jakoś nie do końca to jest to. Nie wiem, telewizja...
Czyli w internecie czujesz się pewniej? Masz większą swobodę, czy o co chodzi?
Tak, no nie wiem, internet to jest taki zupełnie inny poziom komunikacji. No ja nawet będę pisał pracę magisterską na, na, na podstawie telewizji a internetu, porównywać to będę.
Mhm.
Nie wiem, może jestem innym pokoleniem, ale dla mnie internet jest dużo bliższy. Chodzi o to, że ten kontakt z, z widzami, że ja mogę od razu komentować, pisać, widzę, co oni chcą ode mnie, czego nie chcą ode mnie, mogę wymienić poglądy, no świetne.
Mhm. Mhm.
Dlatego mam nadzieję, że internet to jest przyszłość.
E, a właśnie, tutaj powiedziałeś, że internet, telewizja. A czy przeszło ci kiedyś przez myśl, żeby spróbować swoich sił, powiedzmy, na scenie? Przed żywą publicznością? Czy to jest na tyle inna bajka, która w ogóle nigdy cię nie interesowała?
Wiesz co, miałem na początku, jak odszedłem nawet z To się wytnie, chciałem sobie zrobić coś takiego, że sobie tournée po Polsce zrobię i zacznę ludziom opowiadać. Tylko wtedy zastanawiałem się, co ja będę opowiadać, bo ja nie wiem, nawet wiesz co, w szkole kiedyś się nauczyłem jakiegoś takiego monodramu, tam występowałem, ale nie wiem, czy, czy <laughs> ja, ja się bym stresował, że kurczę, oni się nie zaśmieją, że, że nagle jest cisza i że jest... Ja mam maksymalne kompleksy, na przykład nie, nie, nie lubię jak moja mama, która jest najbliższą mi osobą, no znaczy Obok dziewczyny, żeby nie było, zaraz się <laughs> dziewczyna obrazi, która ogląda filmik, ja, ja się wstydzę po prostu, żeby ona siedzieć przy niej, gdy ona ogląda moje produkcje, dlatego tym bardziej bałbym się na scenie, chociaż yy, mam nadzieję, że kiedyś to, to, to pokonam i wyjdę na scenę, bo kontakt z żywym człowiekiem, pamiętam z lat szkolnych, gdzie występowałem w amatorskim kabarecie, no jest po prostu czymś wspaniałym. Tym bardziej, że ja się wtedy zmieniam w też w kompletnie inną postać i mogę rozmawiać z każdą osobą na, ze sceny, bo nie czuję tego takiego wstydu, jak czuję powiedzmy w prywatnej rozmowie, niestety. No. Jestem chorym człowiekiem.
A czy wrzucając nowy materiał do sieci, czekasz w napięciu na odzew z internetu, czy jesteś na tyle pewien swoich materiałów, że potrafisz się wychillować i tak spokojnie patrzeć na odzew?
Jest to cały czas napięcie. Moja, moja dziewczyna nawet zauważyła, że, że jeżeli ja wrzucam filmik, to ona w, na te dwie godziny powinna gdzieś sobie pójść i w ogóle mi nie przeszkadzać, bo ja i tak nie będę albo jej słuchał, albo jej odwarknę, albo cokolwiek zrobię, bo to jest jakbyś wydarzenie, no tak jak wiesz, puszczają film w kinie, w sensie premiera kinowa, przychodzą twórcy, wiadomo, że to jest inna skala, ale jest to takie oczekiwanie, jaki będzie odzew i te, te, te powiedzmy pierwsze dwie godziny w jakiś sposób weryfikują, chociaż nawet nie do końca, bo czasami później to trafi gdzieś na, na jakieś inne demotywatory czy coś i, i nagle to nie są już tylko fani, którzy będą cię po prostu chwalić za wszystko, tylko są ludzie, którzy nie oglądali cię wcześniej i, i powiedzmy spotykasz się jednak z krytyką. Ale ja już naprawdę, jeżeli chodzi o krytykę, to już tyle przeżyłem w życiu, że nie dotyka mnie ża- żaden najgorszy... To, nie, to nie jest krytyka, przepraszam, bo krytyka to okej, to są wulgaryzmy, to są hejty, ale ja już jestem tak, tak gruboskórny, że mam to gdzieś.
No właśnie, dużo się mówi o takiej fali hejterskich komentarzy, która zalewa internet. A czy pamiętasz taki komentarz tego typu na swój temat, który najbardziej cię rozbawił na przykład?
A czy rozbawił? Właśnie nie...
Czy żaden cię nie bawi i wszystkie cię bolą po prostu?
Nie, one już mnie nie bolą. Ja już po prostu je tak czytam z, takim, z taką pobłażliwością, ale na przykład pierwszy odcinek Ślepej Kliszki jak wyszedł, to był nawał, po prostu chyba w ciągu godziny było dwieście <laughs> komentarzy, z tego dwieście dziesięć było negatywnych, bo dziesięć już usunęli. <laughs> Więc ja wtedy powiedziałem, Boże, ja dopiero sobie zastanawiam, ja nie, nie, ja nie, nie, nie nadaję się do tego, ja nie mogę tworzyć. A później sobie u-, z-, uzmysłowiłem, że ludzie nie wiedzą, kim tak naprawdę jestem. Ludzie zobaczyli jakiś przypadkowy pierwszy odcinek, w którym ja naprawdę nie jestem sobą, wcielam się w jakąś psychiczną osobę i stwierdziłem, że no mogą mieć rację. Plus oczywiście to jest zawsze mój głos, ja już się sam z niego śmieję, ponieważ yy, no, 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 Bóg po prostu o mnie zapomniał. Nie wiem, ja chyba w-, przeszedłem w kolejce z dziewczynami jakoś i dlatego mi nie dał mutacji. Ale ludzie teraz uważają, że to jest charakterystyczne. Krzysztof Gonciarz, którego pozdrawiam, powiedział, że mam głos jak krasnale z King Size'u.
Internet jest dla ludzi gruboskórnych, ale tą grubą skórę można sobie wyrobić.
No, a jednak.
No ja sobie wyrobiłem, no ja po pierwszej ślepej kliszce płakałem, dosłownie siedziałem w kącie, praktycznie tak jak w filmach, że, że pod prysznicem tak, tak się myłem i płakałem. I później stwierdziłem, dobra, walić to, no przecież kto, kto nie chce oglądać, to niech nie ogląda, no i tyle, no i dlatego jestem w tej chwili na takim etapie, gdzie jestem, bo, bo nie rezygnuję z tego, no tutaj jest strasznie ważne, żeby tworzyć cały czas i nie poddawać się, mimo że będą jakieś hejty, ale pamiętajcie, że oprócz tych hejtów jest też masa pozytywnych komentarzy, no co innego Gracjan Roztocki, no gdybym był Gracjanem Rostockim, to bym nie tworzył, <laughs> a on nie dość, że tworzy, to jeszcze przekracza kolejne granice, no pokazuje tyłek, pokazuje dosłownie penisa. Ja nie wiem, <laughs> niedługo wejdzie do środka swojego ciała i zacznie, nie wiem, może go jarają te hejty, nie wiem, no Gracjan, pozdrawiam ciebie, fajny z ciebie facet.
Gdybyś mógł zaprosić do swojej produkcji dowolną osobę, nie musi być z Polski, kto, kto by to był?
Nie wiem, już co, chciałem odpowiedzieć, zawsze, zawsze miałem tą samą odpowiedź, ale os- ostatnie, ostatnie wydarzenia trochę mi zmieniły pogląd na tego człowieka. Chodzi mi o Woody'ego Allena, który, jeżeli chodzi o taką twórczość typowo filmową, był zawsze moim wzorem do naśladowania, plus ja zawsze się z nim utożsamiałem jako osobą, w sensie ja mam takie zachowanie, takie tiki nerwowe, że jak rozmawiam, to cały czas trę ręce, on to samo robi. Ale ja nie mam dziecka i moje, nie, nigdy nie, nie myślałem, żeby w ogóle dziecko w jakiś sposób y, mm, dotykać intymnie. Znaczy ja nie wiem, też nie, nie chcę oskarżać, bo ostatnio po prostu wyszło znowu na jaw, to jest stara sprawa, że, że niby miał jakieś takie skłonności pedofilskie, nie wiem, czy słyszałaś, czy nie. No powiedzmy, no i to, to była dla mnie przykra sprawa, bo dla mnie koleś był w jakimś sposób no, idolem i autorytetem, który stał na podium. W tej chwili trochę zmieniłem poglądy, chociaż nie chcę jeszcze oceniać, bo nie wiadomo jak jest. Więc kogo bym wziął? Prawdopodobnie w tej chwili to jest Sacha Baron Cohen, który też był moją inspiracją w życiu i nadal jest.
Dobrze. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.